I wracamy do rozmowy z redaktorem Piotrem Gursztynem, publicystą i historykiem. Rekonstrukcja rządu jednak będzie ogłoszona nie 22 lipca, jak pierwotnie planowane,
I już nie rekonstrukcja pałacu, <laughs> tylko rządu Donalda Tuska.
tylko rządu. Donald nie ustępuje, bo to byłaby rzeczywista rekonstrukcja, za to wicepremierem ma zostać Radosław Sikorski. To w ogóle po co taka rekonstrukcja, która się ciągle ślimaczy? Wszyscy już chyba stracili z oka piłkę. Znaczy, po co w ogóle ta rekonstrukcja miała się dokonywać?
Żebyśmy zawracali sobie głowę. No, to jest mieszanie herbaty bez cukru. No, dość intensywne machanie łyżeczką w herbacie, gdzie nie ma ani ziarnka cukru.
Ale to jest efekt, ostudzi się ten napój wtedy. Może o to chodzi, żeby te emocje trochę zgasić.
No tak. Dobre porównanie, tak, rzeczywiście. Nie, no to raczej będzie spadał zapał wśród, i tak już bardzo niski, wśród zwolenników tej władzy. Dużo niższy, może nie to, że bardzo niskie, no ale dużo niższy. No, według mnie to są absolutnie działania pozorne, bardzo anachroniczne. To pomagało gdzieś przed rokiem 2014. Donald Tusk wtedy rzucał hasło rekonstrukcja rządu, media się na tym rzucały, biegały za tym jak to takie małe kotki zarzuconą piłeczką, były czymś zajęte.
Mhm. No, wielu mówi, że Donald Tusk dalej żyje polityką właśnie z 2012 roku, że dalej mentalnie tam jest.
Tak, ja tak uważam, tak, że to jest osoba bardzo anachroniczna, która się nie dostosowała. Jednak wielu innych polityków, może nawet większość zauważyła, że żyjemy już w innych czasach, w innym systemie medialnym na przykład.
A to ja zaraz dopytam, na czym polega ta zmiana, tak? Że na przykład takie w roku tam 11, 12 wyruszenie idę po kibiców, tak? I idę po was, mówił Bartłomiej Sienkiewicz, wskazanie takiego wroga, no działało.
No działało, albo walka z dopalaczami, tak to chwilę i tak.
Albo kastrowanie pedofilów, no to można wyliczać długo, ale a teraz nie działa.
No po pierwsze,
Na czym polega różnica?
nie, no to jest kilka przyczyn. Po pierwsze, nauczyliśmy się, już wiemy, że jak Donald Tusk mówi, to znaczy, że mówi. I więcej z tego nie wynika. To wiemy, to nawet jego zwolennicy przyznają, oni są bardzo rozczarowani. No, więc jak się czyta na przykład fora internetowe Gazety Wyborczej, to taki po prostu miejsce najbardziej fanatycznych zwolenników Donalda Tuska, to już tam przebija się ten ton, że Tusk jest słaby albo że powinien być zmieniony. To od czasu do czasu już słychać takie głosy. To jest tak jak herezja, tak jakby nie w kościele
Nawet ostatnio piszą, że zdradził, bo ten
tak, nawet tego typu.
tak opublikował postanowienie marszałka Sejmu.
To nie tak jakby nie wiem, w jakimś kościele chrześcijańskim zaczęto mówić, że trzeba zrezygnować z Pana Jezusa. Owszem, zdarzają się takie głosy, no ale wiadomo, że to jest patologia, czyli czy jakaś anomalia, no, że nie rezygnuje się z fundamentu. Ja przerysowuję to, no ale tak naprawdę ten fanatyczne zapatrzenie w Donalda Tuska jako takiego wybitnego, sprawnego polityka istniało i to nagle ta podstawowa prawda wiary zaczęła się bardzo mocno To pod wieloma względami, bo po pierwsze pojawienie się mediów społecznościowych, po drugie kompromitacja starych mediów liberalnych, zwłaszcza w kampanii Karola Nawrockiego, przecież Nawrocki nie miał wejść do drugiej tury, po drugie był krzykiem rozpaczy PiSu Jarosława Kaczyńskiego, tak beznadziejny kandydat, więc te media, a te media to prorokowały przecież z ogromnym przekonaniem, no i tyle wyszło z proroctw.
No ale to nie pierwszy raz, bo to Adam Michnik już mówił o zakonnicy tam w ciąży, na pasach i...
Mocniejsza, dużo mocniejsza pozycja mediów prawicowych, elektronicznych, telewizji Republiki czy w Polsce 24, bo to jest coś takiego, że przecież miał być kordon sanitarny, nikt ich nie miał nie oglądać tych telewizji, a nagle się okazuje, że one są na pierwszym miejscu, nie? Więc to, że teraz Gazeta Wyborcza czy TVN, który przejął to pierwsze miejsce w mediach liberalnych, coś orzeknie, to też już nic nie znaczy. No, jedni uznają, no tak, to może fajnie, ale masa społeczeństwa powie, no nie, to już ileś razy to słyszeliśmy, nic z tego nie wynika.
Dobrym przykładem była Dorota Wysocka-Schnepf, moim zdaniem, na debacie prezydenckiej, gdzie pomimo tego, że wszyscy mówili, że nie chcą, żeby ona prowadziła tę debatę, ona się przy tym uparła, TVP się zgodziło. No i efekt był dramatyczny, bo ktoś właśnie w mediach, nawet publicznych likwidacji, ośmielił się, mówię o Krzysztofie Stanowskim, powiedzieć jej słowa prawdy w twarz, no i niestety nie wytrzymała tego napięcia.
Dokładnie tak, ale zresztą to czasem jeszcze występuje po stronie prawicowej, że ktoś się oburza, że ta Wysocka Schnepf tam występowała. Nie, no owszem, to jest oburzające, ale kiedyś to było straszne, w tym sensie, że to było coś groźnego, a teraz to jest groteskowe, to jest śmieszne, to jest często coś takiego, jak nie wiem, sobie myślę o próbie odebrania i pewnie, która pewnie nastąpi immunitetu panu Obajtkowi. Nie? No to kilka miesięcy temu byśmy myśleli, to jest szykana, to jest jakaś represja. Dzisiaj no to ja widzę, że sam pan Obajtek się z tego śmieje, że po prostu władza, która na początku, czy w ogóle obóz szeroki, szeroki polityczny z tym zapleczem medialnym, który wydawał się być groźny, straszny, rzeczywiście kilka osób skrzywdził, to dzisiaj widzimy, że to jest bardziej groteskowe niż straszne. Nie? No tacy, no Donald Tusk występuje i zresztą on jest tak określany w internecie, ja chciałbym uniknąć ageismu, zwłaszcza że ja już też wchodzę w tę kategorię takiego dziadka, nie? Ale on jest nazywany takim po prostu nieprzytomnym dziadkiem, gościem, który się sfotografuje z telewizorem, że coś tam ogląda. I wszyscy, panie, co pan robisz? No nie, w robocie no to się pracuje, a nie ogląda telewizję. A te kilkanaście lat temu to było uważane, że to gdzie ponad 10 lat temu, że to jest fajne, patrzcie, taki fajny premier, interesuje się sportem, ogląda nasze, tak, interesuje się naszymi sukcesami sportowymi, jakie to jest naprawdę wow, nie?
Harata w gałę, tak.
No to już nie ma tego efektu wow, jest taki efekt łapania się za głowę.
Ale on zawsze dbał, ale Donald Tusk zawsze dbał, żeby nie mieć konkurenta we własnej partii.
O PR.
Wyczyścił tę partię dosyć skutecznie ze wszystkich osobowości. Czy on teraz nie buduje tą nominacją wicepremierowską sobie konkurencję? A może już szuka następcy, bo to też może tak być.
No nie możemy tego wykluczyć. Uważam tego typu tłumaczenie za możliwe. Nie powiem, że na 100% tak jest, bo diabli wiedzą, co on tam sobie myśli, ale no tak, spekulacja, ale ja uważam tak, no to brzmi prawdopodobnie, tak może być.
Nie, no spekulujemy, tak.
Był taki moment, że o panu Szłapce się mówiło, że on jest jakimś takim faworytem Donalda Tuska, że on próbuje z niego
No trochę jest, bo został rzecznikiem.
tak, ale w sensie takim, no ale bycie rzecznikiem to jest funkcja powiedzmy bardzo techniczna, de facto eksponowana, ale mało ważna. Natomiast, że on jest też w oczach Donalda Tuska takim delfinem, jak się to kiedyś ładnie mówiło, nie? I że on niby ma być. Nie wiem, czy tak jest, nie?
Jest złote dziecko Platformy.
No te złote dzieci to
No i tych złotych dzieci trochę było, no i one tam źle
Parafrazując.
kiepsko skończyły
kończyły.
<laughs> No to
niektóre.
Tak,
Tak?
prawda.
no właśnie. Ale jest faktem, że to pokolenie 40-latków w Platformie jest słabe. Jest dużo słabsze od tego pokolenia 40-latków na prawicy, w Prawie i Sprawiedliwości, która też tam była, że to jest partia ludzi starych. Ale no jak ja patrzę na tych 40-latków, nie wiem, pana Śliwkę, pana Budę, tak, tych
Jan Kanthak, Andrzej Śliwka, tak.
Zbigniew Bogucki.
kilku, tak, pan Bogucki, no to są bardzo sprawni ludzie, dobrze sobie dają radę i w mediach tradycyjnych, w mediach społecznościowych, także w sensie merytorycznym coś tam zawsze sobie dawali radę, bo byli ministrami albo wiceministrami, dobrze im to szło.
O, a propos.
Więc pan Miller na przykład, który jest bardzo dobrą kampanię do Europarlamentu też zrobił.
To trochę tak zaokrągliliśmy tę kategorię 40-latka dosyć poważnie, bo oni są po 30.
Tak, bo oni są tam bo oni tam są po 30 niektórzy z nich są, nie, ale no to 40-latek in spe.
Tak, tak.
No <laughs> czas szybko płynie, zaraz będą 40-latkami.
Ta wada szybko mija, tak jak wiadomo.
No.
Ale to a propos Daniela Obajtka, bo ropę odkryto koło Wyspy Wolin.
No i pan Daniel, akurat pan Obajtek jest chyba jedyną osobą, która studzi te emocje. Mam nadzieję, że on się akurat tu myli, bo drugi Kuwejt by się nam przydał. Bo on mówi, że to jest złoże tak, znane od dawna, że to dla PiS-u trochę jest tam, bo ktoś to chce to sprzedać i robi wokół szum wokół tego, że wcale nie jest takie duże to złoże.
Gospodarczo na pewno. A, to też tak może być.
No, obawiam się, że może mieć rację, chociaż wolałbym, żeby nie miał.
Znaczy, że to jest całość, nawet gdyby się potwierdziły te szacunku, to
O, Adrian, ty nie wiem, czy pamiętasz taką historię z wybuchem gazu w Karlinie.
Karlinie, tak, to pamiętam.
No to też nie tak daleko. Ja to pamiętam jako dziecko i wtedy się w tych jeszcze perelowskich mediach pojawiła masa różnego rodzaju żartów, karykatur, że tam Polacy mają te takie szejkowie, te takie na głowie chusteczki założone, że rozbijają się jakimiś limuzynami, że drugi Kuwejt u nas będzie. Więc to jest, widzę dość podobne emocje tutaj, jak wtedy to Karlino eksplodowało, że tutaj też są nadzieje.
Ale a propos jeszcze chciałam, żebyśmy nie odlecieli za daleko od tego tematu, bo mówiliśmy o Zbigniewie Boguckim. W kancelarii prezydenta wylądował jako szef tejże kancelarii. Znamy nazwiska innych jego zastępców, jak się teraz okazuje, ministrów. Wielu z nich z Instytutu Pamięci Narodowej.
A zastępcą szefa kancelarii ma być minister Adam Andruszkiewicz.
Tak jest.
Ja akurat tego tak dokładnie nie śledzę, ale odnotowałem, że pan Czarnek miał być, tylko że odmówił zrzeczenia się funkcji partyjnych, a to było żądanie pana prezydenta elekta.
Zapytamy za chwilę pana profesora Czarnka, bo będzie naszym gościem.
I to jest pierwsze taki, no może nie spięcie, bo to jeszcze nie ta emocja i nie ten format, ale pierwsze, że tak powiem, malutkie nieporozumienie między obozem politycznym wspierającym wtedy jeszcze kandydata, dzisiaj elekta, a samym tutaj elektem, że tutaj ważna osoba w kampanii jednak wybrała drogę partyjną, a nie tę kancelaryjną. To też wiadomo, dlaczego tak się dzieje, to jest jednak chyba większe możliwości rozwoju są jako baron wojewódzki i wiceszef partii, a nie urzędnik w kancelarii. Więc tutaj jest taka ciekawostka. No jak tam dalej będzie, no to zobaczymy.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Zobaczymy.
Zobaczymy. To się okaże, jak mówił Zenek.
No tak, pokaże czas. Nie, pokaże
Pan Zenek.
Czas pokaże.
czas.
Pan Zenek Martyniuk.
<laughs>
Pozdrawiamy serdecznie. Za rozmowę z Piotrem Gursztynem bardzo serdecznie naszemu gościowi dziękujemy, a za chwilę usłyszymy
Ja również dziękuję.
Dziękuję bardzo.
jeszcze nie Zenka Martyniuka, ale śpi, kochanie, śpi.